Dzień dobry, witajcie, jest niedziela, godzina 9 rano, ja jeszcze nie zacząłem nagrywać, a już zamarzłem, słuchajcie. Dzisiaj bardzo ciekawy odcinek, naprawdę bardzo ciekawy odcinek z tego względu, że samochód, który dzisiaj będziemy oglądać, wrzucałem już ponad pół roku temu, a było tutaj ciepło, na TikToku i shortsa na YouTube, czyli ten wspaniały Opel Kadett, do którego właśnie przed nagrywaniem tego filmu zgubiliśmy kluczyki. Proszę zobaczcie, co ja dzisiaj znalazłem. To są bardzo ciekawe samochody. Już nie pokazujemy tych drogich Ferrari i tych wszystkich samochodów po miliony. Pokazujemy kluczyki do takich oto samochodów. Słuchajcie, gdyby ktoś nie wiedział, bo oczywiście wiemy, że Opel, ale to jest Opel Kadett. Rok samochodu 82, czyli samochód jest w dosyć podeszłym wieku, ale zobaczcie, jak został zachowany, jak wygląda jego skóra. Niestety, słuchajcie, niestety nie zapali nam dzisiaj, bo nie ma akumulatora, ale chodźcie, zobaczcie szybciutko, ale to wam muszę pokazać. Zobaczcie to, patrz, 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 patrz. Jeszcze raz. Szok. Chodźcie, zobaczymy szybciutko, jaki to jest silnik, bo mam do was pytanie, żebyście zgadli. Będą zagadki. Jaka jest pojemność tego samochodu? Dokładnie tak. I słuchajcie mnie teraz szybciutko, odpowiedzcie w komentarzach na pytanie. Ten samochód został kupiony dosłownie kilka dni temu. Ile mógł kosztować ten samochód na dzień dzisiejszy? Słuchajcie, sytuacja z kluczykami opanowana, ponieważ w tym momencie leżą już tutaj na masce. Zobaczcie, jak kluczyki wyglądają. Są troszeczkę słabo nieestetyczne. Myślę, że kamera łapie ostrość. Ale o co chodzi z kluczykami? Napisałem do kolegi, który opiekuje się tym kadetem, że właśnie chciałbym nagrać w końcu ten samochód, bo ludzie się o ten samochód domagają. Chcieliby się dowiedzieć, ile ten samochód tak naprawdę kosztował. Z tego względu, że na TikToku zadałem pytania, żeby w komentarzach pisali, ile ten samochód kosztował. I odpisał mi, że nie może znaleźć kluczyków. Ostatni raz, kiedy byliśmy tutaj przy tym samochodzie, to było ponad pół roku temu. I od tamtego czasu nikt tych kluczyków nie szukał, nikt o tych kluczykach nie rozmawiał. A co się stało i dlaczego one są takie brudne? Ponieważ te kluczyki przeleżały sobie tutaj oto w tym miejscu praktycznie ostatnie pół roku. I nikt ich nie znalazł i nikt ich nie zabrał.
Grzesiu, jest ci pisany ten kadet. Moja znalazła. Gdzie to jest? O. Se leżał tak już.
Najciemniej pod latarnią. Teraz właśnie. Ale poczekaj, panie, bo to już tak szybko lecisz, kurde, popatrzcie. Chciałem wam coś powiedzieć, a to już maska w górze. Jest sytuacja tego typu, że spróbujemy dzisiaj ten samochód odpalić. Ja chciałbym spróbować tym samochodem ruszyć metr do tyłu, metr do przodu, ponieważ samochód jest stary, rocznik 80 któryś. Zaraz tam gdzieś sobie wygooglujemy po... Mamy dowód do niego? Nie mamy dowodu, to nic nie wygooglujemy. I samochód, no jak przyjechał, tak stoi, nie miał czasu nikt nic z nim zrobić. Zobaczcie, jak wygląda pod maską. Jest sytuacja bardzo mocno kontrowersyjna z tego względu, że oprócz tego, że pająki jak zawsze mieszkają normalnie, to jest tutaj problem z przewodami paliwowymi, z tego względu, że do zbiornika już jest za daleko, więc taki tymczasowy zbiornik został tutaj zrobiony, tak mega mocno bezpiecznie i ekologicznie. Ale powrót, tutaj właśnie ten oto przewodzik, chcieliśmy troszeczkę tak jak gdyby go skrzywić i niestety on się już nie skrzywia, z tego względu, że Jest już z betonu, słuchajcie, ten przewodzik. Poza tym jest tak zimno, że po prostu leje się z nosa. No nie ma szans, po prostu przewodzik jest do wyrzucenia. Więc musimy tutaj zrobić jakiś taki delikatny bypass z takiej rurki do akwarium. Może nam się uda. Akumulator mamy założony taki całkowicie na sztukę bez prądu, ale ja spróbuję moim urządzeniem rozruchowym tutaj podać prądu i spróbujemy obrócić wałem w tym silniku. Znaczy wał się obraca, bo sprawdzaliśmy tutaj. Olej w silniku nie jest wymieniony. Silnik, jeżeli ktoś by chciał pytać, bo tam właśnie już ponad pół roku temu zadałem pytanie, jaki tu jest silnik i ile on kosztował, więc silnik w tym samochodzie to 1200 pojemności, a ile kosztował, to wam właśnie powiem. 1700 zł kosztował ten samochód i ludzie tam w komentarzach pisali, że dokładnie wiedzą, że on jest z Puław, koło Lublina i widzieli ten samochód gdzieś na jakiejś ulicy, że stał długo i pan starszy go nie używał, więc teraz ten samochód przyjechał do Krakowa i będzie odnowiony. Czas jego odnowienia będzie dosyć długi, z tego względu, że już minęło pół roku i nic się nie zmieniło, ale w pewnym momencie samochód wyjedzie na ulicę i będzie wyglądał ładnie. Ale prawdopodobnie wszyscy zauważyli już X5 tutaj z boku, E53, samochód, o który się bardzo często domagacie, żeby wam zrobić film o tym samochodzie, a tutaj trafiła się 4.4, czyli V8 pod maską. Tylko że oprócz tego, że w samochodzie tutaj brakło powietrza w kole, to słuchajcie, tym samochodem się nie przejedziemy. Ale teraz z kadecikiem. A po co rolki przyniosłeś? Przypadkiem mamy rolki, nie są nam tu wcale potrzebne, ale przypadkiem są, sztuk dwie.
Wspomaganie ma? Nie ma.
O panie, wspomagania to tu chyba nie było. Jemu to wspomagania niepotrzebne. No ale zbiorniczek od spryskiwacza drzwi normalny. Cewka z malucha. Zbiorniczek normalnie, kurde, potem w Astrach pewnie taki sam był, trzeba by to sprawdzić. Grzesiu, jaki jest plan na ten samochód tak naprawdę w ogóle? Bo on tak stoi. No remont, ja wiem, ale pół roku stoi, się nie ruszyło tutaj nawet na centymetr do przodu ani do tyłu. <laughs> Wszystko wiadomo, www.zrzutka.pl. Szyberdach tu chyba wycinany i nieoryginalny. Ale tutaj wiem, że pamiętam, że z drzwiami był taki lekki... Całkiem nawet nie. Chociaż prace blacharskie były tu wykonywane w samochodzie już kiedyś. Oj, zostawimy tutaj. Środek naprawdę, ej, słuchajcie, środek, popatrzcie. No nawet bym powiedział bardziej niż elegancki. Pseudoskajoskóra. Fotele nie mają żadnego trzymania bocznego, aczkolwiek wyglądają fajnie. Jak biorąc pod uwagę jeszcze lata 80. Chodźcie do środka. No co on taki krótki? Co ja jestem, za duży do niego, czy co? Ty, no ten fotel się chyba nie reguluje. Co tu się stało? Się chyba nie reguluje. Zaraz to muszę zobaczyć, no ale trudno. Wykładzina jest taka normalna, jak wykładzina. Taka lekko pozwijana. Zobaczmy, czy tam jest podłoga pod spodem. No coś tam jest. Nie ma wody, no coś tam delikatnie tak. Ale trudno, takie rzeczy to, wiecie, stare auto, na to się nie zagląda. Słoweczek. Myślałem, że tam jakieś dokumenty będą, ale design deski rozdzielczej w tamtych czasach, zobaczcie, tutaj tylko delikatnie pęknięta, jak na taki wiek to nie jest źle, szyba pęknięta. Uuu, przeglądu nie będzie. Trudno, 220 na liczniku. Ciekawe, czy ten samochód jechał chociaż połowę z tego. Ale połowę z tego wydaje mi się, że na 100%. No o, ssanie. Starodawna sprawa. Kierownica chudy wieniec. Ile ma przebiegu? No, ile ma przebiegu? Wtedy nikt na to nie patrzył. 174 tysiące kilometrów. Nie, zaraz. 17 400, czyli on tu się już obrócił kilkanaście razy. No tak, bo to do 100 tysięcy kilometrów tylko. Czterobiegowa skrzynia biegów. Hamulec ręczny jak w maluchu metalowy, nawet nie dotykam, bo jak zaciągnę, to już się pewnie nigdy nie wróci. No i tutaj, jak mówiłem, ten szyberdaszek, proszę bardzo, w pełni działający.
I tutaj jest jakieś napisy na nim, co tu jest? Termex, 86 rok. Szyberdach w wieku samochodu. No i pewnie nawet nie cieknie, bo tutaj jakoś nie ma za bardzo wody. A przecież pada deszcz, tutaj troszeczkę brudne coś, o, tu jakaś antena dokładana, choinka zapachowa, która ma już 14 lat. No i tutaj antena do radia, taka podręczna. Prawdopodobnie tu był na nią jakiś plan. Nie ma lustereczka. Czy jest tu? O, tu jest lustereczko, ale jakie malutkie, jejku, to jedno oko sobie można tylko zobaczyć. Ale jest. Z tyłu, słuchajcie, spróbuję tam zaraz pójść. Samochód oprócz tego, że ten fotel mi się tu z przodu nie przesuwa, no to tak jak już zajmę miejsce, to normalnie mógłbym podróżować. Czekaj, no chociaż oparcie musi się troszeczkę... O, oparcie ma pokrętełko. O, więc proszę, jak się rozsiadam elegancko teraz w tym momencie. Pompon mi nawet nie sięga do dachu. Podsufitka to taka jednowarstwowy sky. Pokrętło od nawiewu automatycznie też jest grzaną szybą. Czyli coś tutaj, o właśnie, o, w ten sposób się to robi. Zamykamy. Zobaczymy, czy ktoś palił papierosy. Popatrz, bardzo mało. Może jeden papieros odpalony w życiu. Naprawdę. Poza tym widać po popielniczce, że nie używana tej nigdy. Więc spróbujemy ją przymknąć. Tutaj też jakieś ogrzewanie. Też szyby. I też wygląda, że tylnej. Grzanie fotela, nie wierzę. No jest. Chłopie, grzany fotel w ogóle w takim wozie. Skóra bo skóra, ale grzana. Nie no, nie wierzę, to chyba jest jakiś... Przecież to nie jest dzisiaj najważniejszy temat. Tą deskę rozdzielczą tu spróbuję poprawić. Tapicerka, czyli taka dykta obleczona skórą. Tak to się dawniej robiło. Klameczka, taka troszeczkę miniaturkowa. Na filmie pewnie wygląda jak normalna, ale naprawdę jest mała. Tutaj korbotronik, który oczywiście, proszę bardzo, działa bez żadnego problemu. O! Wyciągnąłem mech. Ale to się wszystko posprząta. Rączka do zamykania. Drzwi troszeczkę tutaj dołem, może nawet nie zgnite, tylko takie sfatygowane. Sprzęgło troszkę zardzewiałe. O Jezus! Zostaje tam prawie. Trzeba rozruszać. Ale są chromoramki dookoła, czyli chromowana rynienka. Kilka rzeczy można odzyskać. Otwierają się tam delikatnie, szpachla blokuje, ale tak to ogólnie nieźle. Jaka szpachla, co pan gada, jaka szpachla. Idę przy okazji do tyłu. O panie, jak tutaj mali ludzie chyba dawniej strasznie w samochodach jeździli. Ja nie wiem, o co tu chodzi. Spróbuję to wejść. A boś się tak pan tam rozłożył. Pełne bezpieczeństwo. Żeby się nie okazało, słuchajcie, że tutaj w oparciu coś jest zaszyte. Oglądaliście Zmienników? <laughs> Ale klimat w ogóle. Jak w Syrenie. Miękko jest w wozie strasznie. Jeżeli chodzi o siedzenie i oparcie, siedzisko i oparcie, jest miękkie. Nie mam zagłówka, czyli przy jakimkolwiek wypadku, czyli w momencie najechania tego samochodu od tyłu, urywa mi głowę, wypada tam do bagażnika, zostaje tylko sam wystający kręgosłup. Ale nikt wtedy nie przewidywał, że będą jakieś duże prędkości osiągane w tych samochodach. Aczkolwiek myślę, że 100 km na godzinę tu jest bez najmniejszego problemu. Zobaczcie, co znalazłem. Kurde, mechanik już pali papierosa, gotowy. Zobaczcie tutaj. Jaka popielniczka, jakie rozwiązanie w ogóle. Tu se można było pyk, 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 zasunąć, sprawa załatwiona. Co najlepsze, że chyba te fotele są jakoś składane, bo tu jest taki zawiasik, ale nie wiem jak. I z tego robi się normalnie furgon, bo tutaj ten bagażnik z tyłu wcale nie jest taki mały. Co, że hamulce do roboty? Proszę bardzo.
Profesjonalna robota. W stacyjce idę po prąd. To właśnie o to chodzi. Na próbę jest ok. Wiadomo, że na przegląd nie pojedzie w ten sposób, bo się nie da. Wszystkie kluczyki w stacyjkach normalnie. Pokażę Ci teraz moc mojego nowego urządzenia. Ty, nawet mi nie mów. Ty, no nie mów mi nawet, że ja to zrobiłem. Ty teraz co się stało, to nawet nie chcę wam mówić. Dawaj, składaj kable. Nie, no nie do wiary. Dzisiaj właśnie przełożyłem urządzenie rozruchowe do siódemki, do bagażnika, bo miałem nią jechać, a nie kompaktem. Nawet nie chcę myśleć teraz, co się stało, z tego względu, że jest -3 i my tu jesteśmy naprawdę zamarznięci. Nie wiem, czy z kabli to zapalimy, ale mamy super samochód, taki wielofunkcyjny, czyli Skoda Fabia z silnikiem 1.9 SDI. Jeżeli w ogóle kojarzycie, jaki to jest samochód i jaki silnik, to to jest niezniszczalne. To jeździ na wszystkim, nawet na oleju słonecznikowym, ale przepracowanym. Jeździ. Uuu, średnio to widzę. Ej, naprawdę tu jest dużo roboty przy tym samochodzie. To trzeba zbudować całkowicie od nowa. 50 tysięcy to chyba tak na wstępie. Chociaż może się mylę, bo Kadett to nie jest żaden jakiś nie wiadomo nadludzki samochód. Tutaj też nie ma jakiegoś super, jakiegoś nie wiadomo jakiego silnika. Tutaj do tego samochodu nie ma żadnej super przeciekawej historii. Tu James Bond tym nie jeździł, tu to w filmach nie występowało. Może wystąpił w jakimś filmie kiedyś, ale bardziej jakoś w tle, gdzie tam stał koło sklepu, kiedy główny bohater przejeżdżał jakimś lepszym samochodem. Jeszcze ten kolor, chociaż to chyba nie jest oryginalny, bo pod tym kolorem tam jest dużo różnych innych jeszcze kolorów, szczególnie tutaj pod maską. No ale tu jest też zielony, błękitny, ten taki zielony o kolorze lamperii. O, pamiętajcie zawsze czarny do minusa i nigdy nie wolno łączyć tych samych kolorów razem. Dajesz? Poczekaj, ty przekręcaj, ja spróbuję zobaczyć, co się dzieje. Zaświeciło się cokolwiek? Uwaga. Gadurzy coś. Coś gadurzy. Ssanie mu dałeś? Tylko czy działa, to jest pytanie.
Ja, bo się kontrolka.
Ale patrz, jest jakaś kontrolka, może on tu ma jakiś immobilizer. O, już się rozbiegowywuje. Proszę, proszę. A placzka mu troszeczkę? Ty, a mamy olej w ogóle w tym wozie? Mamy i to nawet świeżo wyglądający. Wiesz co tam jest, no. Szału nie ma. Ty, ale filtr też taki jest z 80, z tego samego roku co auto. Dobra, idę ja, może ja mam lepszą rękę. Mnie to samochody lubią, ja to przekręcam kluczyk i od razu pach. Następny samochodzik, który nie będzie chciał nam odpalić, ale pompnę w gaz. Tak jak się dawniej pompowało. Specjalistyczne urządzenie rozruchowe. Próbujemy. To jest niezawodne, bo jeżeli jest iskra, tylko problem z paliwem, to na pewno zagada, a potem to już tylko jedziemy dalej. Jest? A kurczę, nie ma paliwa. Mamy problem z paliwem niestety. Mamy za bardzo profesjonalną instalację paliwową.
Bądź dobrej myśli, bądź dobrej myśli. Życie jest piękne. Nawet wtedy, kiedy jest zimno, to jest ciepło.
Na plaku zagada skurczybyk, no.
Chodzi, chodzi, ale na plaku. Mam gaz, mam gaz, mam gaz, mam gaz. Czyli nie podaje paliwa. Ty, jakie to jest benzyna, człowieku. Jaka benzyna, człowieku! To nie jest benzyna. Popatrz. Normalna herbata. I to jeszcze w ogóle taka herbata mocno zaparzona. Dobra, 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 mamy już zaraz całą butelkę tej zupy. Ale słuchajcie, ale amatorkę robimy, naprawdę. Śnieg zaczął padać nam do tego wszystkiego. Fajnie. Koniec stycznia i śnieg pada. Okej. Tylko że mamy wątpliwej jakości mamy benzynę. Ona jest też z 80. lat chyba. I muszę mu dozować troszeczkę. Raz na jakiś czas. Chociaż nawet tak bardzo nie kopci. Musimy dać mu się troszeczkę rozgrzać i przepalić. Ale powiem wam, że dzisiaj to jest naprawdę taka amatorka i to jest chyba najfajniejsze w tym wszystkim. Uwaga. Ty no, zostaw na dotyk. O kurde. Czekajcie, odpuszczę mu trochę ssania. Bez ssania nie chcę iść, ale potrzymam go na obrotach. Jest w miarę okej. Jest to wina tej wątpliwej jakości benzyny, panie bez majtek. Za słabą mamy benzyn, nie ma kaloryczności. Ja wiem wszystko, o co chodzi. 100%. Tutaj trzeba by całkowicie ominąć teraz wkład paliwowy, żeby z baku nie podawał. Walka trwa. Nie, no mamy zbiorniki paliwa i ogólnie mamy taki profesjonalny sprzęt, że aż mi czasami przykro, jak na to patrzę. Ale kurde, bądźmy dobrej myśli, nie? Bawimy się tak, jak to się robiło dawniej, po prostu. Dawniej tak się właśnie to robiło. Człowieku, na dotyk, ty. Delikatnie idzie, tylko nie widzę, żeby zaciągało z butelki. Na czym on teraz chodzi? Teraz nie wiem. No pracuje, tylko na czym on teraz pracuje? Bo widzę, że nie ciągnie paliwa. <laughs> Plak leży na podszybiu. Powiem ci, to jest fenomen, bo ja nie wiem, na czym on chodzi. On chodzi chyba siłą woli, powiem ci. <laughs> Nie no. Takiej zabawy to jeszcze nie było. To jest odpalanie komediowe. Ja nie wierzę, co tu się dzisiaj dzieje, ale jest okej. Nie pobiera benzyny w żaden sposób. W żaden sposób. Z tego względu, że tutaj jest powietrze, tu, a tu jest benzyna. I tutaj nic nie ubywa. On nie pobiera ani trochę. Co tam musi być w zbiorniku paliwa? Zapaliłbym se, no. Powiem ci, mogę ci to załatwić w ułamku sekundy. Będzie zapalone wszystko, nawet se ja wtedy zapalę. Teraz to musisz już podpalić. To już nie ma wyjścia. Świeżutkie paliwo, wszystko przefiltrowane.
Teraz będzie jak nowe i nawet nie kopci z tyłu nic. Panie, teraz to będziemy jeździć zaraz. Ohoho, nowa fura. To była wina paliwa. Zapalam światełka. Wiem, że mi działają, bo tam sobie sprawdziłem z przodu. Normalnie wóz chodzi jak trzeba. Wentylator chodzi. Nie wiem, czy mam biegi. Coś tu mam. Wsteczny, gdzie jest wsteczny? Do góry. A, tu się podnosi, dobra. Uwaga, uwaga. Ty ręczny był zaciągnięty. To ja nie zaciągałem. Mam mało powietrza w kołach, więc jest słabo. Ale wiecie, droga wewnętrzna nikomu nie przeszkadza. No wjeżdżam na serwis pompowania kół, no nie ma co. Cofnę. Sprawdzę, czy mam bieg wsteczny przy okazji. Łapa! Jak będę miał więcej powietrza, to będzie... O. Kto umie hamować i dodawać gazu jedną nogą, ten jest prawdziwy kierowca. Kto pamięta lata 80. i 90., ten dokładnie wie, o czym mówię. Jedną nogą załatwiało się wszystko. Samochód bez wolnych obrotów. Musisz jednocześnie hamować i dodawać gazu. Jak ktoś robił prawo jazdy przed 2000 rokiem, to dokładnie wie, o czym mówię. Zdawanie prawa jazdy na maluchach. Fiat Cinquecento to już był super. O Mikrze potem już nawet nie mówię. Ja mówię o samochodach, które były tutaj w Krakowie, w Małopolsce. W Nowym Sączu pamiętam i wiem o tym, że jeździły Mitsubishi Colty po 2000 roku. To było bardzo takie popularne i specyficzne auto. Ale wcześniej Polonezy, duże Fiaty, wcześniej to już w ogóle nie pamiętam, dawniej ludzie robili normalnie gdzieś na jakichś samochodach czasami ciężarowych, czy na jakichś, nad tym co było. Ale duży Fiat, Polonez, Maluch to są samochody bardzo popularne, lata 80., 90., a Polonezem zdawać prawo jazdy to naprawdę było ciężko. Bez wspomagania, bez żadnych wspomagaczy w samochodzie, samochód dosyć duży, a trzeba było normalnie jeździć między tymi pachołkami, troszeczkę może łatwiej było, jeżeli chodzi o manewrowanie, chociaż nie zawsze była jazda po łuku tyłem, zawsze było przodem, tyłem, zawsze była koperta, zawsze było ruszanie pod górkę. Ja zdawałem na maluchu. I pamiętam, na prawo jazdy to było lato, zimny łokieć, normalnie tutaj troszkę trzymasz kierownicę. Pan egzaminator widział, że w miarę coś tam jadę, to nie zwracał uwagi. I dojechałem. Prawo jazdy jest do dzisiaj. Kiedy zdawałem? W 97. To wam mogę zdradzić w tajemnicy. Wsiadaj, panie pasażer, wsiadaj, jedziemy razem. To ABS mi się zaświeca.
Co?
Jak naciskam hamulec, to mi się ABS zaświeca.
Tu nie ma takich rzeczy.
Zapraszam. Taksówka, proszę pana, jaka taksówka wspaniała. Jechałeś kiedyś w takim wozie?
No, nawet w gorszym.
A, panie. Takimi samochodami to się kiedyś jeździło.
W razie jak zgaśnie, to będzie nam raźniej pchać we dwójkę, nie? Uwaga, przymykam szybę. Ty, 34 tu jakiś stoi. Z patykiem w silniku.
Mhm.
Ojejku, coś się musiało wydarzyć. Pod tą górę nie jadę, bo nie wyjedziemy.
Nie, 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 nie.
<laughs> Zawracamy tu. Człowiek. Normalny wóz.
Hamuje to w ogóle?
Trochę hamuje. ABS się zaświeca w momencie, kiedy hamuje, ale trochę hamuje. Do mnie? Idealnie, niżej jeszcze tylko troszkę. Chłopie, dawniej tak się
Powiem ci, że to tak.
O, jest idealnie. Tak się dawniej regulowało lusterka. Pasażer regulował niżej, niżej, wyżej, wyżej, niżej, wyżej, wyżej, niżej. Idziemy. Człowieku, idealny samochód na drag race. Jeszcze gumę spali. Nie możemy przesadzać z gazem z tego względu, że nie mamy aż tak dużo paliwa, nie?
No butelkę litrową mamy.
<laughs> Nie, tam jest 0,25.
A, no to nie.
Ale jedziemy, panie. No. Szybarda? Otwieramy? Proszę.
A tak się trochę nie mieścimy.
Nie no, jest okej, ale to wiesz, to był samochód w tamtym czasie wcale nie mały. To sobie wyobraź sobie, co było w maluchu.
No wtedy tak, nie?
Jedziemy tam do góry?
Możesz. Cóż mnie to tam?
Żeby nie zgasło. Pod górę. Co ty, normalnie wyjedziemy. O! A no, wiesz, bo my mamy... To nie jest problem z samochodem. O właśnie. Tylko jest problem z paliwem. Poczekaj, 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 poczekaj.
No.
Nie, możemy cofać, normalnie dojedzie.
No i puszczaj.
Skończyło nam się chyba paliwo, ale mamy za duży przechył. Coś mi się wydaje.
No, jedź pod górę, nie?
No właśnie, to był zły pomysł jechać pod górę. Brakło nam chyba po prostu paliwa. Wracamy do gry. Światła.
Nie jedź pod górę.
Nie, pod górę nie jadę, bo się zbiornik nam paliwa niestety przechyla i... Więc jedziemy sobie normalnie znowu jak po prostej drodze. Nie możemy za bardzo wariować, z tego względu, że mamy nie za duży zbiornik paliwa i się szybko kończy. Jak mamy zatankowany pełny zbiornik, to samochód normalnie pali, normalnie będziemy jeździć. Pali jak smok.
Siódemka to przy tym nic.
Czekaj, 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 trójkę mu dam. Idziemy się, ja cię pierdzielę, to już w ogóle jaja. Normalnie idziemy trzecim biegiem, czwórkę bym zapiął, tylko nie mamy gdzie. Zapytamy się, czy my dobrze. O kurde blade, nie ma prądu.
A spróbujemy na pycha.
No, no to spróbujcie, to spróbujcie.
Ale na popycha zapoli, bo to nie schodzi. A ten.
No my jak zapalimy, to nam zapola, ale potem już nie mamy prądu. Mamy nowy akumulator, znaczy nowy. Nowy używany.
On lepiej chodzi jak te benzyjaki nasze.
No, to jest auto, a nie.
Powaga. I rura przepalić go, kurwa. Ale daje pięknie.
Co? Pająk? Boisz się?
Tak.
O Jezus Maria. Chłopie, normalnie tym samochodem jedziesz gdzie chcesz. Może nie nad morze, ale powiem ci, że jakby była jakaś taka serwisówka, która by jechała koło mnie, to jadę spokojnie do Zakopanego. Czwóreczka.
Ostatni bieg, człowieku.
Aha, bo tu nie ma więcej.
Nie ma. Zapraszam na prawy fotel.
Jedziemy na główną czy na autostradę?
Nie.
Kurwa.
<laughs> Na autostradę jedziemy.
On bez roboty pójdzie za 3,5 koła.
Tylko będziemy na autostradzie powoli jechać.
Podrasować mu tylko silnik trochę go pod...
Nie no, serwis mu zrobić tylko i normalnie można sprzedawać.
Ty nie to bez roboty. Hamulce są.
Dwójka, trójka.
Pasy są? Nie.
Pasy też są.
Trochę ma niskie obroty.
Ale tylko jak mu odpływa paliwo, no bo mamy zbiornik z plastikowej butelki.
No. No. Garnąć silnik, hamulce, światła i to w takim stanie jak jest. Powaga.
No i jest okej.
I pójdzie za antykwariat.
Proszę bardzo. Trójeczka. Proszę bardzo.
Trójeczka?
Czwóreczka. Proszę bardzo.
A piątka jest? Nie ma.
Nie.
Ale się namordowali, żeby to odpalić.
No ale odpala, jeździ, możemy handlować wozem. Czy co? Jedziemy na giełdę?
Nie ma sprawy. <laughs>
<laughs> Zamykamy szyberdach.
Ma antenkę radiową moja dole. <laughs>
Ogarniamy wóz pod względem kosmetyczno-detailingowym, tylko delikatny serwis. Jedziemy na giełdę.
Polerować.
Przepolerować, umyć tylko. Wiesz, tu nie będziemy ukrywać, że samochód jest w średnim stanie. Po prostu jest jaki jest. Ile dajesz, ale mechanicznie sprawny super, naprawdę. Przecież hamulce, zawieszenie, wszystko. Luks. Naprawdę fajnie.